JO-Toruń, Twoja wirtualna karta miejska. Chcesz korzystać z możliwości toruńskiej karty miejskiej J O w nowoczesny, wygodny i ekologiczny sposób? Poznaj aplikację JO-Toruń. Teraz Toruńska Karta Miejska J O dostępna jest w Twoim telefonie. Aby zalogować się do aplikacji JO-Toruń, wykonaj poniższe kroki. Przejdź do sklepu z aplikacjami na swoim urządzeniu. Google Play dla Androida lub App Store dla iOS. Wyszukaj JO-Toruń i pobierz aplikację. Otwórz aplikację JO-Toruń. Wprowadź login i hasło, które podałeś przy zakładaniu konta na portalu w w w kropka jo myślnik torun kropka p l. Kliknij Zaloguj. Jeśli nie masz konta, wybierz opcję Utwórz nowe konto. Na podany adres e-mail otrzymasz kod weryfikacyjny. Użyj go w aplikacji mobilnej w celu uwierzytelnienia danych. Wypełnij i zaznacz wymagane pola, tworząc nowe konto. I gotowe! Aplikacja umożliwia prezentację Twojej wirtualnej karty J O. Dodaj swoje zdjęcie, by nie okazywać dodatkowych dokumentów, na przykład podczas kontroli biletów komunikacji miejskiej. Dzięki aplikacji JO-Toruń możesz kupować bilety elektroniczne komunikacji miejskiej i przypisywać je do swojej wirtualnej karty J O, opłacać parkowanie we wszystkich strefach płatnego parkowania i na parkingach Park and Ride, przeglądać historię zakupionych biletów elektronicznych, korzystać ze zniżek partnerów programu za okazaniem wirtualnej karty, doładować wirtualną portmonetkę i kupować bilety komunikacji miejskiej z dostępnych środków. Pamiętaj! Wszystkie wnioski, w tym wniosek o wydanie Toruńskiej Karty Miejskiej J O i wniosek o nadanie statusu mieszkańca Torunia możesz złożyć przez portal w w w kropka jo myślnik torun kropka p l bądź w wybranym punkcie obsługi klienta. Dzięki aplikacji JO-Toruń zyskujesz łatwy dostęp do wszystkich niezbędnych informacji o Toruńskiej Karcie Miejskiej J O. Dowiesz się, jak dołączyć do programu Mieszkańca Torunia oraz poznasz szczegóły dotyczące partnerów programu. Co więcej, dzięki zakładce aktualności będziesz zawsze na bieżąco z nowościami i zmianami, które ułatwią Ci codzienne korzystanie z Twojej toruńskiej karty miejskiej J O. Nie zwlekaj. Dołącz do grona użytkowników JO-Toruń i ciesz się możliwościami wirtualnej karty miejskiej J O. Pobierz i korzystaj już dziś.